Ceną chyba już bardzo ciężko grać. Wydaje mi się, że teraz operatorzy wymyślają oferty, które są ciekawsze, które są nowsze, które mają w sobie coś innego, czego nie było do tej pory. My zdecydowaliśmy się na wprowadzenie oferty freemium, która jest dość ciekawym modelem, który składa się z free i premium, gdzie klient dostaje coś za darmo, a potem, jeżeli sobie życzy, może sobie coś dokupić. Trochę na zasadzie gier komputerowych, że ta pierwsza taka podstawowa wersja jest za darmo, a jak ktoś chce kompletną, no to musi zapłacić. Inna opcja to jest jakość i w momencie, kiedy kończy się możliwość konkurowania ceną, trzeba postawić na jakość, trzeba postawić na obsługę, trzeba tego klienta tak naprawdę, trzeba o niego dbać, trzeba go rozpieszczać. Sieci telefonami chyba już przestały konkurować, bo w tym momencie coraz bardziej popularna jest oferta SIM only, czyli oferta bez telefonu. Coraz częściej klienci wybierają sobie ofertę, rozdzielają ofertę telekomunikacyjną od oferty z telefonem i ofertę, którą stricte, czyli ofertę telekomunikacyjną kupują u operatora, jednego z wielu, a telefon kupują na tak zwanym otwartym rynku, czyli idą do hipermarketów, idą do sklepów RTV, AGD, gdzie tam w lepszych cenach mogą ten telefon sobie kupić i już nie muszą być uwiązani tą umową z operatorem, bo oferty SIM only mają do siebie to, że nie są ofertami na 12-24 miesiące. Z reguły już większość firm telekomunikacyjnych tą ofertę daje bez umowy, tak jak Virgin, bądź jak inni na przykład dają tą ofertę z miesięcznym okresem wypowiedzenia.